W związku z ustawą z dnia pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku o zakazie propagowania komunizmu przez nazwy budowli, obiektów i urządzeń użyteczności publicznej będą musiały ulec zmianie nazwy czterech brodnickich ulic.
Realizujemy projekt pod nazwą Przestrzeń publiczna jako miejsce wolne od symboli propagujących systemy totalitarne, lokalni bohaterowie przestrzeni publicznej. Jest to zadanie rekrutacyjne do dwudziestej trzeciej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży. E, Tegoroczna tematyka Sejmu wymaga od nas stworzenia projektu, e, który w swojej tematyce mm, będzie promował nazwiska lokalnych bohaterów. E, Mamy to zrobić w odniesieniu do postanowień ustawy e, Sejmu o zakazie propagowania komunizmu e, poprzez nazwy urządzeń użyteczności publicznej. W Brodnicy do zmiany nazwy kwalifikują się cztery ulice. Jest to Armii Ludowej, Gwardii Ludowej, Adama Rapackiego i Wincentego Rzymowskiego. W związku z tym wybraliśmy cztery nazwiska mm, bohaterów. E, Jest to Jan Zumbach, Walerian Bereżewski, Mikołaj Bołtuć i Karol Kumuniecki. Są to osoby proponowane przez nas, e, osoby, które są związane z historią e, Brodnicy, głównie okresu drugiej wojny światowej, e, a niestety dzisiaj bardzo mało e, znani mm, przez mieszkańców miasta.
Przebieg naszego projektu to głównie konsultacje, które przeprowadziliśmy z mieszkańcami ulic. Nie chcieliśmy skupiać się na konkretnych postaciach, lecz zaznajomić mieszkańców z historiami lokalnych bohaterów. Biografie, które spisaliśmy, są umieszczone na naszej stronie facebookowej, z którymi mogą się Państwo zapoznać, jak również z wszystkimi działaniami, które podjęliśmy w ramach naszego projektu.
Jakiś czas temu w moim biurze zjawiła się dwójka młodych osób, Klaudia i Mateusz. Są to osoby, które chcą pomóc mieszkańcom w przejściu łagodnie przez proces zmiany nazwy ulic, ponieważ mamy w Brodnicy cztery ulice, które zakwalifikowały się do ustawy dezubekizacyjnej, w której to ustawie należy zmienić nazwę ulicy, na, nazwy instytucji z osób czy też wydarzeń, które promują komunizm. Mateusz i Klaudia mają za zadanie poinformować o tym fakcie mieszkańców głównie tych ulic, ponieważ domyślamy się, że niewiele osób aż tak mocno interesuje się polityką, żeby wiedzieć, że będzie to konieczne i już na początku września nazwy tych ulic zmienią się. Dlatego ta dwójka młodych osób chodzi od domu do domu z ulotkami, tłumaczy, dlaczego to musi zostać zrobione, ponieważ wiemy, że wiąże to się z pewnymi komplikacjami, głównie dla przedsiębiorców, którzy będą musieli zmienić adresy swoich firm na ulotkach, na reklamach, ponieważ osoby indywidualne może w mniejszym stopniu to odczują, ponieważ nie będzie konieczności zmiany dowodu osobistego, z tego co czytamy w ustawie, dopiero przy wyrabianiu nowego dokumentu, także tutaj nie dotknie to osób indywidualnych. Najgorzej właśnie będą mieli przedsiębiorcy i o to właśnie chodzi tej dwójce, żeby przejść przez ten proces maksymalnie łagodnie, żeby nie było zdziwienia właśnie na początku września i te osoby poprosiły mnie o pomoc. Oczywiście jak najbardziej przyłączyłem się do tego wydarzenia. Myślę, że Państwo wszyscy, którzy mieszkacie na tych ulicach, również pozytywnie do tego się odniesiecie.